Alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy faryzeusze posłyszeli, że zamknął usta saduceuszom, zebrali się razem, a jeden z nich, uczony w prawie, wystawiając go na próbę, zapytał: Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On mu odpowiedział: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie podobne jest do niego: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach zawisło całe prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie. Ewangelista Mateusz zapisał bardzo ciekawą informację w dzisiejszej Ewangelii. Otóż pewien człowiek przystąpił do Jezusa, wystawiając go na próbę. Warto o tym poranku dzisiejszym zapytać się, co jest motywacją mojego przychodzenia do Chrystusa. Możemy w sensie ogólnym pomyśleć, po co ludzie przychodzą do Chrystusa, ale w ten sposób można by się uwolnić od odpowiedzi na pytanie, po co ja przychodzę. Człowiek ten przyszedł, wystawiając Jezusa na próbę, postawił pytanie. Czyli nie chciał uznać, że Chrystus jest prawdą objawioną, ale chciał pouczać Jezusa. Miał nieczystą intencję. Dlaczego przychodzę do Chrystusa? Czy od Niego chcę zaczerpnąć rzeczywiście tej mądrości, żeby dobrze przeżyć dzisiejszy dzień, żeby dobrze przeżywać dalsze moje życie? Pytanie jest ważne. Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest najważniejsze?
Oczywiście tu nie chodziło tylko o dekalog, ale o cały ogromnie rozbudowany system prawa żydowskiego, w którym przeciętny człowiek gubił się. Nie wiedział już, co jest objawieniem Bożym, co jest wymysłem człowieka. Dlatego Jezus, odpowiadając, odnosi się do tego, co jest fundamentem. Będziesz miłował Pana Boga swego. To słowo miłował jest tutaj kluczowe. Jeśli nie kocha się Boga, niczego się nie rozumie ze swojego życia, niczego nie rozumie się ze swojego powołania, niczego nie rozumie się z losów historii, wydarzeń, które dzieją się w świecie. Będziesz miłował Pana. To jest motywacja, dlaczego przychodzimy do Boga, dlaczego przychodzimy na mszę świętą, również tą, w której teraz uczestniczymy. Całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem. To dobry rachunek sumienia. Czy rzeczywiście całe moje serce należy do Pana, po to, by później okazywało miłość drugiemu człowiekowi? Czy całą swoją duszą należę do Pana i miłuję Go, czyli całym światem mojej pobożności, mojego życia nadprzyrodzonego, całym umysłem? Czy mój umysł kształtuje również, aby poznawał Boga, Jego miłość, Jego prawo, nauczanie Kościoła? Czy w moim domu jest prasa katolicka? Czy codziennie karmię się, otwierając Słowo Boże? Czy mam jakąś dobrą lekturę duchową, której fragmenty codziennie czytam? To jest największe i pierwsze przykazanie, a drugie jest konsekwencją miłości Boga, miłość bliźniego. Nie da się kochać drugiego człowieka bez doświadczenia miłości Boga. Ale nie da się też kochać Boga, nie myśląc o miłości i odpowiedzialności za drugiego człowieka. Amen.